Wspaniali ludzie, wspaniałe przeżycie. Niestety zbliża się koniec obozu, ale może to nie jest koniec, tylko początek czegoś, czegoś nowego.
Fajna ekipa była, fajnie się ćwiczyło i mógłbym zostać dłużej.
Maksymalny zastrzyk energii, motywacji.
Jesteś jak jakiś dobry kumpel.
Było bardzo fajnie. Był wycisk na treningach.
Dobra inwestycja, fajnie spędzony czas.
Od jedzenia po treningi, po pytania do Michała.
Polecam rodzicom, nie bójcie się, ćwiczcie ze swoimi dziećmi.
Ten obóz naprawdę dał dużo i mam nadzieję, że to będzie kolejny etap do rozwoju własnych umiejętności.
Naprawdę było świetnie, super, poznałem fajnych ludzi.
Mega dużo się nauczyłem.
E, czego by mi brakowało? Niczego.
Wszystkim serdecznie dziękuję.
Myślę, że się jeszcze spotkamy nie raz.
Wielkie sportowe pozdro.
To jest nasz właśnie Albańczyk. Na tą furę wyrywa wszystkie laski.
Słuchajcie, yy, no chciałem wam naprawdę serdecznie wszystkim podziękować. Zaskoczyliście mnie na tym obozie trzema rzeczami. Yy, wczoraj na treningu yy, powiedziałem, że robią chętni pajacyki, zrobiliście wszyscy. Yy, dzisiaj rano zaśpiewaliście. No byłem w mega szoku. Yy, I powiem wam, że najbardziej taką chyba pocieszającą rzeczą jest to, że teraz na koniec obozu też nikt nie powiedział, dobra, ja już muszę jechać, słuchaj, czy ja mogę na ten trening nie iść, bo gdzieś tam kiedyś wcześniej na obozie zdarzyło się parę razy tak, a wy zostaliście dalej wszyscy do samego końca i widzę, że nie bardzo wam się chce wyjeżdżać. A największe podziękowania dla ciebie, kochanie, jesteś cudowna.